No tak, ale granica miasta chyba. Żeby w...
Żeby, żeby miał podwórko.
No.
One są ślepe, no wszystkie to są, mówię, świeże po...
Tak.
Ja nie jestem zresztą synem weterynarza, także przez...
Mhm.
wychowałem się na lecznicy dla zwierząt. No, szukają cycki, kurde.
No bo właśnie im przydałaby się teraz taka karmiąca jakaś suka po prostu. Chyba, ja nie wiem, czy człowiek jest w stanie zająć się takim nowonarodzonym szczeniakiem.
Ja myślę, że jak po prostu strzykawkę by się dało, to nawet właśnie takim sztucznym cyckiem odkarmić, ale ja nie, nie mam pojęcia, naprawdę.
Mhm.
Ja chętnie zainwestuję w te małe.
No tak. Kurczę, nie wiem też.
Trzeba by było chyba naprawdę, nie wiem, no Straż Miejska albo policja.
Policja to niekoniecznie pewnie, ale Straż Miejska, oni mają ten y, taki patrol dla zwierząt.
No.
Ewentualnie można zadzwonić jeszcze do schroniska, zapytać, czy oni wezmą takie psy.
Nawet jeżeli, jeżeli nie miały być wzięte, to wiem, że za uśpienie się płaci, ale żeby one jakoś miały godną śmierć, a nie
Mhm.
po prostu w ten sposób.